Gdzieś po drugiej stronie tęczy, gdzieś o drogę pyta ktoś, stojąc na życia zakręcie, nie wie, w którą stronę pójść. Tam na dwoje baba wróży, w różne strony wiedzie los. Jaki jest cel tej podróży? Gdzie prowadzi serce?
Dzień dobry, drodzy Państwo. Cieszę się niezmiernie, że wszyscy możecie dzisiaj dotrzeć, zobaczyć efekt naszej dwutygodniowej pracy. I nie mówię to całkiem żartem, całkiem serio, bo tą siedzibę, którą tutaj będziecie mogli Państwo oglądać, otrzymaliśmy od Urzędu Miasta Radomska dzięki Panu Prezydentowi 2 lata temu. Jako jeden z NGO-sów prężnie działających otrzymaliśmy pomieszczenie do adaptacji i bardzo fajnie, dlatego że to pokazuje, że organizacje pozarządowe potrafią dbać o siebie, potrafią też pracować i mogą stworzyć bardzo fajną przestrzeń, bardzo fajne miejsce do realizacji swoich celów statutowych. Ale tego by wszystkiego nie było, gdyby nie pasjonaci i osoby, które nam sprzyjają. Biznes, tak powiem trochę przedsiębiorcy lokalni, którzy nas wspierali od samego początku, wierząc w to miejsce, wierząc w to, co robimy na każdego dnia, że uczymy i edukujemy. Edukujemy młodzież, która z nami współpracuje, dzieci, młodzież, jeżdżą z nami po plenerach, ale uczymy ich nie tylko fotografii, ale uczymy ich trochę życia. Smarować chleb masłem czasami na plenerach, chleb w jajku hitem staje się naszych erakampów, więc w związku z powyższym cały czas doskonalimy nasze umiejętności współpracy z tą młodzieżą. Drodzy Państwo, ja mógłbym bardzo, bardzo długo przedłużać i mówić, mówić. Ja powiem tylko krótko o tych dwóch pomieszczeniach. Tu, gdzie jesteśmy, to pomieszczenie będzie szkoleniowe i również galerią sztuki Przystanek Cooltura. Dlaczego Przystanek Cooltura? Pamiętam, kiedy ja jeszcze chodziłem do czwórki, Tam gdzieś, nie, jeśli Państwo nie wiecie, to tutaj był za ścianą przystanek autobusowy i tu się biegało zawsze, żeby zdążyć, bo ja jestem spod Kietlina, więc żeby zdążyć trójką do domu, więc się gnało tutaj, ale te wszystkie zaciekawione osoby, które przez te ostatnie 2 tygodnie zaglądały tutaj przez okna, co tu się dzieje, to zawsze wspominały jedną ważną rzecz, że tutaj, w tym miejscu była składnica harcerska. To były pierwsze moje też doświadczenia w tamtych czasach z klockami, z odznakami harcerskimi, bo teraz sam wywodzę ze środowiska harcerskiego, zresztą tak jak tutaj Łukasz i wielu pewnie innych. I te wszystkie moje marzenia zaowocowały tym, że tak, to właśnie to będzie to miejsce. Raz, że blisko wszystkich szkół średnich, a dwa, że trochę tak z duszą to pomieszczenie. Dlaczego mówię o 2 tygodniach? 2 tygodnie temu, kiedy jedna z osób, mój przyjaciel, namówił mnie, otwieraj, czas już to zrobić, to ja go posłuchałem. Po czym ta ekipa, która tutaj pracowała przez te 2 tygodnie, to powiedziała, że to jest nierealne. Tu były łzy szczęścia albo i nieszczęścia, to były różnego rodzaju przekomarzania się, natomiast dziś jeszcze, drodzy Państwo, tak jak Włodek powiedział, rano był, jeszcze wykładziny nie było na podłodze. <laughs> Więc to pokazuje, że razem można osiągnąć bardzo dużo. Tylko trzeba chcieć i konstruktywnie ze sobą rozmawiać, prowadzić konstruktywny dialog. I to powoduje, że możemy bardzo dużo. Galeria Sztuki Przystanek Cooltura, będziemy prezentować, będziemy starać się co miesiąc prezentować się fotografii z całej Polski. Tutaj będziemy też się szkolić, ale to drugie pomieszczenie, takie całe na czarno pomalowane, to nie jest dlatego, że na farby brakło i trzeba było ją na czarno pomalować, tylko będzie służyło jako ciemnia fotograficzna i będziemy uczyć dzieci właśnie tych technik szlachetnych, sięgając po techniki analogowe poprzez wszystkie XIX-wieczne, po to, żeby trochę tak zobaczyły trochę inną fotografię niż tą cyfrową. Ja się wywodzę z dzieci analogu, z fotografii analogowej, więc zawsze mówię, że na początku był negatyw. I to dla mnie jest bardzo ważne przesłanie w życiu, że fotografia łączy, nie dzieli. No i ten negatyw był jako pierwszy. Mógłbym bardzo jeszcze dużo, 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 ale zanim oddam głos panu prezydentowi i gościom, którzy chcieliby się podzielić swoimi myślami, to bardzo z tego miejsca chciałbym podziękować przede wszystkim ekipie, która tutaj pracowała przez 2 tygodnie, czyli Patrykowi, Kacprowi, Danusi, Oldze, Łukaszowi, kogoś tam nie pomijam, bo tam ich tam, Krzyśkowi, Iwonie, mojej żonie, która się rozchorowała notabene i leży teraz w łóżku, Kto tu jeszcze był? No było bardzo dużo osób, ja już nie pamiętam, bo tu tak drzwi się otwierały, zamykały. A Pawłowi, przepraszam, właśnie Paweł, Alankowi, Jagodzie, Ani, Kasi, która tu żypoliła na skrzypkach, widziałem tylko na filmie, 23 z hakiem, ona... Myślę, że sąsiedzi byli bardzo zadowoleni z tego tytułu, ale dobrze. O właśnie, jest Kasia. To bardzo dobrze do tego i jeśli kogoś, Tomkowi, Sebastianowi, nie wiem gdzie jest Sebastian, gdzieś mi uciekł.
Tu jest.
A, tu. Moi wiceprezesowie, którzy mogę na nich liczyć. Więc drodzy Państwo, ja z całego serca bardzo im chciałbym podziękować. Za chwilę jeszcze oddam głos panu prezydentowi i wrócimy do podziękowań tym osobom szczególnym, czyli filantropom Fundacji Fotopozytyw. A panie prezydencie.
Dobry wieczór Państwu. Ja się bardzo cieszę, że taki obiekt powstał. Pamiętam, jak przyszedł do mnie Marcin i mówił, że potrzebuje jakiś lokal, który mógłby służyć właśnie dla fundacji. Więc pytałem go, jaki lokal. Mówię, mniejszy, pokazywałem mu różne. Nie, on potrzebuje taki duży, żeby to była i galeria, i miejsce do warsztatów. No i tak po dłuższych poszukiwaniach znaleźliśmy ten lokal. On był w stanie tragicznym, to nie ulega wątpliwości. I tak prawdę mówiąc, oddawaliśmy lokal fundacji, ale wiedzieliśmy, że będzie to trudno i będzie potrzeba dużych nakładów finansowych, aby to doprowadzić do tego stanu, który w tej chwili jest. I gratuluję.
Dziękuję.
Powiem szczerze, że jestem zachwycony tym lokalem. Myślę, że to jest miejsce takie, które wpisze się na stałe w mapę kulturalną naszego miasta. Na pewno tego typu lokali brakuje. Myślę, że tutaj akurat w centrum ten lokal się przyjmie. Także gratuluję Marcin Ci, gratuluję wszystkim członkom fundacji.
Dziękuję.
I taki mały prezent z widoczkiem naszego miasta, abyście tutaj gdzieś sobie powiesili i pamiętali o tym. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo. Ja oddam tutaj Drodzy Państwo, jeśli Państwo by chcieli jeszcze zabrać głos, ktoś chciałby wyrazić swoje emocje, bo emocje w fotografii są bardzo ważne. Emocje te, które robi zdjęcie fotograf, czyli on cały czas patrzy przez szkiełko na świat, i emocje, które odbierają tutaj widzowie. Więc jeśli ktoś z Państwa jeszcze by chciał zabrać głos, to zachęcam.
Mogę?
Tak, oczywiście.
Marcinie, może nie emocje, ale tak szedłem z zadowoleniem na to spotkanie, ponieważ znamy się, jesteśmy w małym mieście od lat, znamy się już od bardzo wielu lat. Jeszcze jako policjanta znałem ciebie, czyli to było już wiele lat temu, tak.
I z harcerstwa.
Potem harcerstwo, potem wiele jeszcze innych obszarów, gdzie się spotykaliśmy. Ja tylko powiem tyle, że to jest niesamowite. Wczoraj byliśmy na piątej rocznicy Funkcjonowania Muzeum Drukarstwa. I to jest niesamowite w mieście, że są tacy pozytywnie zakręceni ludzie różni, tak? Którzy robią różne ciekawe, nietuzinkowe rzeczy i tworzą klimat tego miasta, bo klimat miasta, o tym dzisiaj pisałem zresztą na Facebooku, nie tworzą budynki, drogi, ulice, tylko właśnie ludzie i to jest takie pasjonujące, że coraz więcej takich właśnie ciekawych ludzi, którzy czegoś szukają, którzy coś chcą zrobić, osiągnąć w naszym mieście mamy. Ja znam Cię już jako emeryta tak naprawdę, tak? Bo przecież jesteś na emeryturze od lat wielu i widzę, że to jest takie niesamowite, ty ciągle czegoś szukasz. Szukasz czegoś, podążasz do jakiegoś celu, szukając, osiągasz wiele różnych ciekawych celów, czyli nie wiem, mamy przykład Reksia, mamy różne miejsca, w których funkcjonowaliście, to jest kolejne i to jest takie niesamowite. I mam dla Ciebie taki symbol właśnie związany z harcerstwem, to jest busola, żebyś się nie zgubił nigdy na tych Twoich rakampach i tych wszystkich innych wydarzeniach.
O, tak właśnie.
I to jest busola, która Ci z jednej strony może pomóc coś znaleźć, czego szukasz, a z drugiej strony myślę sobie, może lepiej, żebyś nie znalazł tak szybko tego czegoś, bo póki szukasz, jest wokół Ciebie bardzo ciekawie. I to jest takie naprawdę budujące. Jestem pod wielkim wrażeniem i tego miejsca, i całej tej działalności, tego, że uparcie dążysz do swoich celów, urozmaicając życie kulturalne w naszym mieście, co jest bardzo dla nas wszystkich ważne. Także gratulacje i słowa uznania. To dla Ciebie, proszę bardzo.
O, dziękuję bardzo.
To jeszcze ja skorzystam z okazji.
To ja
Tak jak Łukasz wspomniał, wczoraj obchodziliśmy piąte urodziny muzeum. Niestety Marcin nie dotarł na tę skromną naszą uroczystość.
Remontował lokal.
Już wiemy czemu między innymi, ale to była okazja do podziękowań dla wielu osób. I właśnie chciałbym podziękować Marcinowi i wręczyć mu tytuł Czarnego Gryfa z czcionkami, nadany mu uchwałą numer 6 z dnia 27 stycznia 2024 roku, jako wyraz najwyższego uznania i wdzięczności za okazane wsparcie Muzeum Drukarstwa Rodziny Kamińskich. Marcin od początku nas wspierał, pomagał. Jak widać, sam ma ogromne pasje i mam nadzieję, że nasza współpraca się teraz będzie mogła rozszerzać tylko. Bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję. Dwóm strategicznym partnerom, bo bez tego nie byłoby naszego marzenia i realizacji tego marzenia. Pierwszy strategiczny partner, który uwierzył w nas od samego początku. 7 lat i kiedy pierwszy raz poszedłem do pana Stanisława Tarkowskiego, który się schował tam z tyłu, i powiedziałem mu, że chcę zrobić Reksia w Radomsku, to się zastanowił, pomyślał, pogdybał. Przyjdź w poniedziałek, wrócimy do tematu. I tak było. Wróciłem w poniedziałek i tak poznałem się z panem Stanisławem Tarkowskim. Teraz jesteśmy na stopie koleżeńskiej, ale bardzo dużo nam pomaga i nie tylko finansowo. Jest ciałem doradczym Fundacji Fotopozytyw. Zawsze z racji tego, że ma duże doświadczenie, pomoże, doradzi. Ta podłoga, na której tu stoicie, drodzy Państwo, kiedy tutaj, tak jak powiedział pan prezydent, Wiedzieliśmy oboje, na co się piszemy, to przyszła jedna ekipa, skasowała nas dużo pieniędzy, wykopała doły po 1,5 metra w głąb, mówiąc, że Żydzi tu coś schowali. Byłem pełen nadziei, że coś znajdą, ale po tygodniu zostawili drzwi otwarte i już ich tyle widziałem. Więc
Może znaleźli.
Znaleźli. Więc w związku z powyższym na odsiecz przyszedł Stanisław Tarkowski. Mówi, dobra, wyleje się. I tak to oto zrobił. Pod spodem jest dobre podwaliny, bo dobry fundament służy naprawdę wielu rzeczom. Stanisławie, mogę Cię zaprosić tutaj? Wyróżniamy naszych najbardziej wybitnych jakby darczyńców statuetką z złotą rolką. Tak jak mówiłem, na początku jest negatyw, na statywie, w środku jest negatyw. Prawdziwy negatyw. Taki, jak się używało kiedyś do negatywu. Proszę bardzo.
Dziękuję. Tanek nie wiem. Dziękuję bardzo.
A, dziękuję bardzo. Dobrze.
No przemówić to nie, bo to...
Drugi strategiczny partner, który pojawił się od pewnego czasu w naszym życiu i wspiera nasze działania fundacji, a szczególnie dzieci i młodzieży, którzy tak naprawdę dzięki filantropii tego przedsiębiorstwa, tak pani Beata się Kozłowska się chowa, ale to już dotyczy, mogą realizować dzikie fanaberie swojego prezesa, czyli mnie, czyli ja ich zabieram na Erakampy, czyli nocowanie pod namiotem, zwiedzaniem województwa łódzkiego, zwiedzaniem powiatu radomszczańskiego, zwiedzanie miasta Radomska, jazda nad morze, na Podlasie, w góry, gdzie się tylko da, to właśnie jest firma ISK. I zapraszam panią Beatę tutaj do taka złota rolka przekazuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo za wsparcie. Dziękuję za poparcie. Bardzo.
Taką samą drogą co pan Stanisław. Dziękuję.
Jeszcze jest wiele innych instytucji, osób, którym chętnie podziękuję, ja nie chcę przedłużać, ale jest jeszcze pan z nami Jan Skupisz. Zapraszam pana do mnie tutaj na podziękowanie. Dlatego, że też potrzebowaliśmy niejednokrotnie pomocy. Zwróciłem się, a on mówi, śmiało, jestem dla was, więc oficjalne podziękowanie. A powiem, drodzy Państwo, tutaj przy tych podziękowaniach jest zwykły. Jest to zdjęcie mojego autorstwa. Bardzo dużo wyróżnień na świecie, nagród, ale ten zwykły, ten tutaj, który człowieczek sobie grał w piłkę na łódzkim podwórku, zapomnianym łódzkim podwórku, być może jest teraz Lewandowski. Nie wiem, kto to ten chłopak był wtedy, robiąc to zdjęcie, ale mam nadzieję, że pokazał swoją pracą i wysiłkiem, że można osiągnąć wiele. Więc dlatego jest to takie podziękowanie dla nas bardzo istotne.
Czekam na następne propozycje.
O! Nie ma z nami jeszcze pana Zbyszka Łyczko, bo dzisiaj jest Dzień Dziadka i powiedział, że musi jechać tam, <laughs> bo to jest ten jedyny dzień, kiedy może się spotkać z wnukami, więc naprawdę mógłbym wymieniać tą listę osób, której osobiście podziękujemy dodatkowo. Jakby aż w moim myśleniu się troszeczkę zakręciłem, ale jeszcze Daniel Bugajski, którego nie ma chyba, bo nie widzę go, ale jest jeszcze z nami Klaudia, co prawda bez Tomka. Chodź ty, Klaudio, oni to też uwierzyli w nasze działanie. W nasze działanie i też przyszli z pomocą. Proszę bardzo. I też powiedziała, że tak, nie ma problemu. Tomek tutaj pięknie stoi, zawitał Klaudię do nas, więc mam nadzieję, że jeszcze nikogo nie pominąłem, bo to najgorsze, co może być, kogokolwiek pominąć, ale tak staram się tego nie robić. A dzisiaj jest dużo, dużo emocji. Ach, i przejdźmy do wystawy, bo nie chcę... No wiecie Państwo, ja taki monolog mogę 45 minut, więc nie przeszkadza. Zresztą tak jak tutaj co obecni na sali też mogą sobie. Drodzy Państwo, wystawa Prawosławie. Miraże Podlasia. Dlaczego Miraże Podlasia? Bo Podlasie jest bardzo ciekawe. Ja jeżdżę tam od 17 lat na to Podlasie. No, znam już bardzo dużo tych przestrzeni. Zabrałem tym razem fotografików z całej Polski. Częściowo te osoby tutaj są. Zapraszam, bo to jesteście autorami tych prac, więc zapraszam tu na środek, niech was poznają ci ludzie, którzy przyszli do galerii, ale wszyscy się wstydzają. Chodźcie, chodźcie. Jest Agnieszka, jest Jarek, jest Ewa. Gdzieś widziałem Leszka. O, jest właśnie. Bo to są bohaterowie. Patryk, tak, dokładnie. Patryk też ze mną jeździ, włóczy się fotograficznie. I to oni pokazali to Podlasie widziane, Podlasie widziane trochę moimi oczami. Od 17 lat fotografuję prawosławie. Zamykam się w klasztorzach prawosławnych z mnichami. Żyję ich życiem, pobudką o 5 nad ranem, okropne. Ich całym dniem modlitwy, pracy i fotografowaniem. Oczywiście tego tutaj chyba nie ma poza ojcem Grzegorzem. Gdzieś mi tutaj mignął na ścianie. O! Właśnie. A to jest akurat zaprzyjaźniony ksiądz prawosławny. Ale o, tam gdzieś jest. No w każdym razie jest na pewno. Byliśmy w okolicach 19 stycznia, bo to dla osób prawosławnych jest najważniejsze święto w roku. Święto Jordanu, czyli chrztu wody, tak bardzo upraszczając pewne rzeczy. No i co? W kuluarach możecie rozmawiać z autorami. Polecam. Leszek stał się, że tak powiem, frontem procesji. Musiałem.
Ale ma za to najlepsze zdjęcie tej procesji. Natomiast jeździliśmy wzdłuż granicy białorusko-polskiej, często mijając duże ciężarówki Wojska Polskiego. Często byliśmy kontrolowani, tak jak na granicy białorusko-polskiej w miejscowości Sławatycze, przez Straż Graniczną, czy nie jesteśmy szpiegami, nie fotografujemy dla obcego wywiadu. Często wypychaliśmy naszego busa z zasp. To już stało się chyba bardzo...
Popularne.
Ale powiem wam, ja miałem najlepiej, bo byłem za kierownicą. <laughs>
Lżejszy.
Czyli to specjalnie wjeżdżałeś w te zaspy, żebyś potem fan.
Tak. Tu byliśmy w pustelni prawosławnej, tam trzecie zdjęcie od lewej strony, gdzie żebyśmy dojechali naszym busem, jeden z ojców terenówką nam rozjeżdżał drogę, żebyśmy mogli dojechać o godzinie 19. To było świetnie, bo trafiliśmy na załamanie pogody wtedy i największą śnieżycę w pasie wschodnim, gdzie zaspy, większość z Państwa będzie pamiętała zaspy 1,5 metra do przodu. To tam właśnie takie były. Drodzy Państwo, nie przynudzam. Panie prezydencie, może Pan otworzy tą wystawę? Bo...
Dobrze, żeby nie przedłużać, szanowni Państwo, wystawę otwarzam za otwartą.
Zapraszam do rozmów w kuluarach. A, i częstować się winem, tylko teraz nie wiem.
Dziwne myśli krążą w głowie, dziwne słowa w ustach tkwią. Kto znaczenia się ich dowie, kto odnajdzie wyjście stąd? Nie ma takich dziwnych miejsc, gdzie nie było jeszcze nas. Nie ma takich trudnych przejść.